Witam w dzisiejszym odcinku. E, wróciłem z giełdy. E, I to są rośliny, jakie kupiłem. E, H M M. Czereśnia. Lapins. Jabłoń. Niestety się e, gałązka łamała. I miała takie jab jabłko ładne. To w ogóle pierwszy film z moim głosem. Jabłoń Ligor. Ligol. Yy, no. Takie ładne drzewka. Yy. Dobra, zacznijmy od cebulek. Yy, cebulki tulipanów. Yy. I tu są dwa rodzaje tulipanów, po trzy. No. Nie pytajcie. To jest, nie pamiętam, jak to się niestety nazywało. Coś na J. Jarząb, dobra. I na jesień będzie takie miało czerwone, ładne liście. Więc no. Tak się prezentuje roślinka. Dobra, dobra. <clears throat> Mutacje mamy, jak widać. Paproć. Jaka paproć? Chyba nie pamiętam, jak to się nazywała ta roślina. No ale roki. Chyba... Bo kolejne tutaj cebulki, jak widać. Chyba piwonia. Tu są li, tu są lilie. Yy, takie ładne, różnych rodzajów. Yy, no. Tu jest też roślina, której nie pamiętam nazwy. I naprawdę nie pamiętam, więc przepraszam. Jak wyrośnie, to ją ten pokażę. Oczywiście, bo będę jeszcze nagrywał moją działkę, ale to dopiero jak się ją mniej więcej ogarnie i no, następny rok, zwłaszcza że dziki ostatnio przeryły. I kolejne lilie. To było na tyle. A, jeszcze warto wspomnieć, to wszystkie te rośliny kupiłem na giełdzie w Wrocławiu. I to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.